Siemanko, z tej strony Lama, witam już, was już w dziewiątym odcinku mojej serii Minecraft z Lamą. Yy, w tym odcinku pokażę wam, co nowego doszło, a doszły dwie nowe rzeczy dosyć duże. Yy, no i tak, zapraszam do oglądania. Okej, jak widzicie, jestem już w Minecrafcie. Teraz wam, teraz chciałbym wam pokazać, co nowego się zmieniło. Ale przedtem wyłączę sobie chmury, bo mnie denerwują. Okej. I dum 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 dum. Dum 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 dum. Jak widzicie, tutaj mamy piękny most. Znaczy się, nie wiem, czy on jest piękny, jak dla mnie piękny. A tutaj farmę zboża. Dobra. Dlaczego farma zboża? Mm, dlatego, bo tak. <laughs> Dużo ludzi pisało mi, żebym zrobił farmę jedzenia, a nie yy, tam jakieś, jakieś te takie. No. Farmy zwierząt. O, chyba za głośno trochę. Dobra, jak widzicie w górnym... Teraz widzicie, w górnym prawym rogu mam coś takiego jak mapka. Yy, widzicie, tu jest większa wersja jakby tej mapki. Yy, jest to, te, jest to mod, który nazywa się Rei's Minimap. Postanowiłem go wgrać, no bo zawsze tam jakieś urozmaicenie gry. Okej, chcę sobie zmienić tą mapę, tylko nie pamiętam, jak się wchodziło w ustawienia, czekajcie. Video settings. Mm, X, nie X, C. Ok. Cancel. Wiem, że była taka opcja, że mogłem zmienić sobie wygląd tej mapki na... O, jest. Pod M. Yy, tu gdzieś chyba było. Czekajcie. Gdzie to było? To, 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 to. O, to chyba tu. Yy... W sumie to mogę sobie tutaj pozmieniać. Nie, to nie to, czekajcie. Nie, to minimap options. O, to tutaj było gdzieś chyba. Uhuhu. Dobra, nieważne, nieważne. Mm. What the fuck? What the fuck? Co to jest? Chyba sobie ustawiłem coś tą mapą, jakiś, jakiś punkt docelowy tutaj pod tym C. Nieważne. Niech sobie tu będzie. Chociaż mnie to będzie wkurzać. Ech. Dobra, zbierzemy sobie melony. Czemu by nie?
Niech spłyną, ja wam pokażę teraz. Musimy dokończyć jeszcze... Ła, dokończyć farmę, ponieważ zabrakło mi narzędzia zbrodni, czyli motyki. Oh yeah. <laughs> Szybko sobie ją zrobię. Aha, tak. Sandstone'owa motyka. Nie ma to jak sandstone'owa <laughs> motyka. Kurde, to mnie będzie irytować. No nieważne. Y, Nasion mam nawet dużo. Mączkę sobie przygotowałem. A w sumie to bez mączki. Ale sfailowałem strasznie, zaraz wam powiem dlaczego. Dlatego, że z początku zrobiłem sobie to, wszystko jest fajnie, ok. A nagle... Fail. Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, bo <laughs> nie nawodniłem terenów, ale spoko. Aha, jeszcze tak, by the way, y, projekt tej farmy całej, y, tego całego po prostu jak to wykonać, został mi nadesłany przez użytkownika o nazwie Roberto Sys dziewięć siedem, z tego co pamiętam. Podesłał mi mapkę z, po prostu z każdym rodzajem farmy, za co mu bardzo dziękuję. Dzięki ci, Robertosie. Yy, tak, ja sobie trochę jeszcze zmniejszę mi. Zaczyna łapać lagi. A właśnie, jeszcze wgrałem sobie mod Optifine. Tam jest mój magazyn, zaraz się przejdziemy do niego. Optifine to jest taki mod, który pozwala nam jakby zwiększa wydajność naszego Minecrafta. Komputer jest bardziej wydajny. Wiecie, te sprawy. No jak widzicie, mogę grać na fancy. I jeszcze jest coś takiego, że pod kontrolą mamy taki jakby zoom. No nieważne, w ogóle jak wam się podoba ten most, projekt mostu? Mi się podoba. <laughs> Mm, dobra. Szybko to sobie przeoramy, jeszcze się chcę przejść do magazynu, bo mam zrobione skrzynie, mam, jest dwupiętrowy, zaraz wam pokażę. W ogóle tam na górze będzie takie cała, cała, cały taki fajny domek. I dlatego tam nie ma drzwi, bo po prostu będzie domek i to będzie jakby, to będzie się wchodziło do tego magazynu z, z domku. Plan już mam. Czekajcie, bo coś mi to, coś mi się to nie podoba. Może teraz będzie lepiej video setting, ale gram, wezmę jednak to fast. Nie, nie ma sensu. Weźmy fancy. O, nie to. To. Dobra. Nieważne. Uuu, jak zwykle straszne dźwięki z jaskiń, ale kurde, ta kropa, widzicie tą czerwoną kropkę? Na moim domku, na mapie. O, zaznaczyłem sobie przez przypadek. Trochę, była kom-, trochę było kombinowania z tą farmą, bo na początku, zanim jeszcze dostałem te projekty, spędziłem jakąś, jakieś półtorej godziny na <laughs> wymyślaniu, jak właśnie to zrobić, tą farmę. Nie wiem, nie ogarnąłem jakoś tego, że można przecież połączyć to właśnie tak jak jest zrobione tutaj u mnie, że czerwona pochodnia i do czerwonej pochodni pod spodem jest repeater i, i przedtem robiłem to coś takiego, że był tak, piston to była kratka zwykła, znaczy się na przykład dirt, piston, dirt, piston, mogłem tylko tak, że kratką przerwy i wtedy ta woda się rozlewała tak krzywo jakoś i to nie, w ogóle nie spełniało roli takiej jak powinno.
No, ale nieważne. Dobra, z-, na razie sobie zrobimy to. Znaczy się zasadzimy tylko tutaj. To widzicie, już za-, zasadziłem sobie trochę zboża. Wątpię, że będę tutaj, sorki, e, mączki kostnej używał, no bo, no bo po co? Jeszcze tak teraz za-, zerknę na zegarek, o której ja mogłem zacząć. pięć minut temu? Nie, za dużo. Jakieś trzy minuty temu, powiedzmy. Dobra. Nie chcę za długie odci-, za długich odcinków robić, bo potem za dużo mi, za dużo czasu zajmuje mi renderowanie, wrzucanie i to wszystko. Mm, przykro mi bardzo. Wolałbym robić jakieś dwadzieścia, dwa-, dwudziesto-trzydziestominutowe odcinki, no ale niestety potem nie mogę po prostu tego wrzucić. Muszę zostawiać na noc albo nie wiem, jak idę do szkoły, to sobie odpaliłem, odpalam render. Dobra, o, mam jeszcze nasionka, szybko sobie to pro-, posiejemy i przejedziemy się... Mm, a nie to, tam. Żeby po prostu posegregować wszystkie tabliczki i tak dalej, bo mam nieustawione to. Szybciej, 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 szybciej. W sumie to już bym sobie zabrał. Tutaj też tak mnie olśniło, jak zrobić to z tym, yy, z tą wodą, ale to było akurat, miałem szczęście niesamowite, bo wylałem tak tutaj, z jednej strony, yy, a potem tutaj. I zrobiło się tak, że mnie skończył się ten strumyk z lewej i z prawej i akurat była jedna kratka tylko odstępu. No to genialnie, po prostu wystarczy tak zrobić, że ta woda będzie spływała, zrzucała wszystko do tego, a to będzie spływało tu, do tego i tu. Mógłbym to jakoś, nie wiem, zrobić tak, że po prostu będę tutaj wchodził, ale myślę, że tak będzie łatwiej. Zejść wystarczy i tyle. Yy, okej. No tak, mam nawet napisane w-, tutaj pod mapą, że menu K to jest M, ale nieważne. Mm. Kurde, ty kropko czerwona, idź stąd. Nie wiem, jak cię wyłączyć. Trochę mam ciemno w domku. A widzicie, jestem... Jestem na angielskim, angielskiej, angielskojęzycznej wersji Minecrafta. I takie dziwne, tak dziwnie się trochę czuję, wydaje mi się, że wszystko jest większe, a to właśnie powinno takie być, bo również posiadam teksturpaka i ten teksturpak ma taką fajną czcionkę. Coś się zatłukło, nie wiem co. Tak będzie lepiej. Dobra, tu widzicie, mam coś takiego jak magazyn i stacja. Pff, ale to w ogóle nie będzie funkcjonować, bo będziemy jechać do, tylko do stacji. Ja to tak nazywam, po prostu do tego domku, który zamierzam tam postawić. No a z domku będzie się, będzie można było przejść. Będzie można przejść na do magazynu. Kurde, ale się pultam. Widzicie, ta, ta, ta dźwignia jest przesunięta w dół i zasila mi ten tor. W sumie to powinno być. Czekajcie, mam zwykły kamień, to to poprawię. Mam chyba tory. Mam. Yy, mam. Dobra, wszystko mam. Ładnie, pięknie, świetnie. Mapa, mapa. Cały czas mi się wydaje, że nie wiem, jestem na multiplayer, a tam ktoś stoi, ale nieważne. Słabo coś eksplorujemy teren. Hmm, będę musiał coś pomyśleć w tym, w tym, w następnym odcinku.
Mm, dobra, ciebie z-, o, zniszczymy cię guzikiem. Tu postawimy guzik. A ciebie podmienimy z torem zwykłym. A tutaj postawimy ten. Tak będzie lepiej, zaraz wam pokażę dlaczego. Bo, bo wtedy mogę sobie wejść. Wiecie, nie muszę popychać, tylko wsiąść, nacisnąć i wziął, możemy jechać. Uuu, nie możemy. <laughs> Dobra, nieważne. Szybko to podmienię i możemy jechać. No, niestety tu jest trochę pod górkę, jeszcze wam pokażę to. Jest pod górkę i nie za bardzo miałem jak umieścić tutaj w ogóle czerwone pochodnie. Zrobiłem tutaj takie słupy, tego nawet nie widać, ale wiecie, jakbym miał na każdym torze robić pochodnie, to wtedy by to trochę głupio wyglądało i brzydko. Wolałem zostawić tak. Wózek, wózek. Yy, dobra. O, dobra. I teraz powinno być ok. No, spoko. Jeszcze tak sobie prowizorycznie go oświetliłem. Ale nie, no, mi się podoba. Tam wpisałem sobie w Google tam most czy coś i się wzorowałem na takim jednym zdjęciu. Dla mnie jest spoko. Jak na moje moż-, moje, może nie możliwości, ale jak na moje, mój talent do Minecrafta i budowania, <laughs> który nie jest za wielki, mi się podoba. Jak widzicie, tutaj jest mój magazyn, ale on jest jeszcze jakby nieskończony, bo podłoga ma być z innego materiału. Nie wiem, czy tu skończyłem, wszystko skończyłem. No i tu jest jaśniej, dlatego że przyszedłem się do Netheru. Szukałem tej takiej bazy, nie wiem jak to się nazywa. Wiecie co, takie z nowego kamienia. O cholera jasna. Są mosty i wszystko, ale nie znalazłem. Nie no, to ja to muszę zmazać, jak to się wymazowywuje. O cholera jasna. Kolejny sobie walnąłem. <laughs> Nie, jak ja nienawidzę modów. Czekajcie, bo to się chyba może tu. Tu gdzieś waypoints. Może tu? Fuck. O. Off, off. Jest, jest! Jestem genialny. Odkryłem. A w ogóle tu, tu nie mam tabliczek. Dobra, nieważne. Tabliczki będą później. Pokażę wam, co tutaj mam u góry. Narzędzia tam przyroda, czyli wszystkie nasionka jakieś, kwiatuszki i to wszystko to będzie tutaj. A ja idę się przelecieć szybko po... po to, jak to się nazywa? Po tabliczki. I będę z wami zaraz. I jestem z powrotem z tabliczkami. Z tego co pamiętam, to wziąłem za mało. To na pewno, ale nieważne. Yy, z tego co pamiętam, nie miałem tak redstone. Walniemy sobie w nawiasie wszystko, czy tam pochodnie, repeatery i to wszystko będzie tutaj.
Yy, zostawiłem chyba w skrzyni. Dobra, co my tu jeszcze możemy walnąć? Złoto chyba nie mam na złoto. Skrzynki. Węgiel, żelazo, diamenty, złoto. No jednak mam. Narzędzia chyba mam tutaj. Jedzenie. Dobra, teraz będzie jedzenie, niech będzie. Tak trochę nie po kolei, ale nieważne. Ważne, żeby był magazyn. <laughs> Jedzenie. Potem do węgla jeszcze bym dopisał pochodnie, bo w sumie nie będę miał na tyle, żeby całą skrzynię zapełnić. Miałem chyba siekierkę, nie miałem. Dobra, napiszę sobie węgiel i pochodnie. Węgiel i pochodnie. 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 Okej. Dalej. Co ja tu jeszcze mogę? Szkło, tam piasek i tak dalej. Mm, ciemno tu. Niech ja pomyślę. Dobra. Wiaderka. Ziemia, kabel. Hmm. Co tu jeszcze? Szkło. Kurde, no nie mam pomysłu. Muszę się wrócić do domku. Mm, dobra. Tu się będę musiał popchać. Ui, jedź, dojedź, proszę, dojedź, proszę, dojedź, proszę, jest. Co tam jest? Aha, to ta moja wyspa, Enderman. O fuck. O fuck. Popatrzyłem, popatrzyłem się na niego. O fuck. Jest niedobrze. Wiecie, jak pamiętacie, nie no, cholera jest. Żeż fuck. Pamiętacie moją ostatnią walkę z Endermanem? Mam tu miecz, proszę. Mam. Ja nienawidzę ich po prostu, ja ich nienawidzę. On jest na górze, ja to czuję. O, fuck. Żeż cholera jasna, sorki. Że krzyknąłem. O cholera. Ale przeżywam. No dobra, muszę się ogarnąć. Wyleję ci wodę na ryj. No chodź tu. To jest po prostu... To jest nie fair, że oni się mogą teleportować. No chodź tu. Dobra, wrzucę chyba na peaceful i... O, wrócił się wózek, spoko. O, w dupie tego Endermana. <laughs> Nie no, mogę się z nim bić, ale nie mogę go znaleźć, nie wiem, będzie tak uciekał i w ogóle nie mogę nic zrobić, przez to się skupię i tracę czas nagrywania. Dobra, co my tu mamy jeszcze? Kaktusy, narzędzia, te, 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 te.
No nieważne. Dobra, myślę, że będę powoli kończył ten odcinek. Nie wiem, wiem, że za dużo się nie wydarzyło. Aha. Przejadę tylko do magazynu. No, co jest, cholera jasna? Przed chwilą jakoś jechałeś. Wózek głupi. No, wsiadaj do cholery. No co jest, no? Ziom, nie rób mi tego. O, teraz. Jedź, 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 jedź! Dobrze. Brawo, wózek. Jestem z ciebie dumny. Mm, dobra, gadam już głupoty, że jestem dumny z wózka. No, więc ja będę kończył ten odcinek. Dzięki za obejrzenie. Kolejny krótki odcinek niestety teraz będą krótsze, musicie się przyzwyczaić do tego. Postaram się więcej robić, może jakieś przyspieszenie i tak dalej. W kolejnym odcinku yy, mogę... W... Napiszcie mi w ogóle, czy chcecie widzieć, jak buduję domek tutaj. Tutaj w tym miejscu, taki fajny, albo gdzieś tam wyżej. Czy po prostu chcecie, czy po prostu wolicie, żebym poza odcinkiem to wybudował i wam tylko pokazał. Yy, póki co ja się z wami żegnam, dzięki za obejrzenie. Życzę wam miłej gry na swoich save'ach. Pamiętajcie, że możecie dodawać komentarze, klikać fajne i subskrybować mój kanał, żeby dostawać powiadomienia, gdy prześlę nowy filmik. A póki co to tyle, na razie.